Hej, jestem Iza, jestem z Częstochowy.
Ciao, sono Agnieszka, sono venuta qui da Szydłowiec.
Jestem Mariusz, prowadzimy kwiaciarnię pod Krakowem.
Jestem Sylwia, przyjechałam z Boguszowa.
Jestem Agnieszka.
Jestem Kasia, prowadzę kwiaciarnię w Łomiankach.
Jestem Weronika.
Cześć, mam na imię Renata, przyjechałam z Kudowy Zdroju.
Jestem Elwira.
Mam na imię Ola. Jestem z Torunia.
Iwona.
Mam na imię Jola, przyjechałam z Prudnika.
Przyjechałam na warsztaty tutaj ponownie, byłam 2 lata temu. Przyjechałam tutaj, bo nie zdałam i przyjechałam tutaj powtarzać te warsztaty. I chciałabym powtarzać je wiele razy, ponieważ jest tu cudowna atmosfera, wspaniali ludzie i uczymy się naprawdę fajnych, ciekawych metod.
Przyjechałam pierwszy raz na Sycylię, na warsztaty florystyczne. Jest to dla mnie nowość i wszystko jest tu dla mnie nowe. Nowi ludzie, nowe miejsca, nowe zdarzenia, nowe sytuacje. Wszystkie bardzo budujące, bardzo uczące. Mam nadzieję, że na długo zapamiętam tę chwilę.
Bellissima città di Polonia. Saluto tutti, sto qui, sono proprio felice, felice. Ti dico, vieni qui, stai bello, floristo, più bello nel mondo. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam. To tylko tu i tylko tu z Maciejem. Buziaczki.
Przyjechałam na warsztaty florystyczne na Sycylię po raz pierwszy. Sycylia jest piękna. Przyjechałam, bo podróże kształcą florystycznie i tu naprawdę, naprawdę autentycznie, w pięknej, cudownej scenerii można skakać z kwiatka na kwiatek.
Na warsztaty przyjechałam już po raz drugi i polecam bardzo. Myślę, że przyjadę jeszcze drugi, następny raz i jeszcze, jeszcze następny raz.
Na warsztaty florystyczne przyjechałam do Sycylii po raz drugi. Nigdzie nie jeżdżę dwukrotnie, a tutaj jestem po raz kolejny i chyba to coś znaczy. Czuję się świetnie i wszystkim polecam.
Na warsztatach jestem po raz drugi, na pewno nie ostatni. Jest bardzo pięknie, twórczo, pracujemy w cudownych okolicznościach przyrody, poznajemy masę cudownych ludzi z branży. Jest pięknie.
Na Sycylii jestem pierwszy raz, jest zajefajnie, ekipa jest zajefajna i na pewno wrócę tu jeszcze raz, bo podróże kształcą florystycznie.
Na warsztatach jestem drugi raz, mam nadzieję, że nie ostatni. Cóż mogę powiedzieć, jest tutaj cudownie, twórczo, dla mnie niezapomniane chwile.
Było warto tutaj przyjechać, bo jak nazwa tych warsztatów mówi, podróże kształcą florystycznie.
Ja jestem tutaj, stworzyłem tutaj pierwsze bukiety i naprawdę było warto przyjechać.
Na Sycylii jestem ponownie, czyli kolejny raz. Jest tu niesamowita atmosfera, jest przepięknie. Wyjeżdżam stąd z przepięknym bagażem doświadczeń, poznałam wspaniałych ludzi i myślę, że kolejny raz tutaj wrócę.
Kiedy po raz pierwszy usłyszałam o warsztatach florystycznych na Sycylii, serce zabiło mi mocniej, a kiedy tutaj przyjechałam, to rozdzwoniło się jak dzwon. Od pierwszego momentu czułam, że będę chciała tutaj wrócić, a dziś jestem tego pewna. Cudowne miejsca, fantastyczni ludzie, wspaniały czas, cudowni, profesjonalni prowadzący, fantastyczni ludzie, przecudowne kwiaty. Cóż wam mogę jeszcze więcej powiedzieć? Podróże
kształcą
florystycznie.
Podróże kształcą florystycznie.
I podróże kształcą.
Florystycznie i nie tylko.
Podróże kształcą florystycznie.
Podróże kształcą florystycznie. Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie, zapraszamy. Sycylia jest otwarta na wszystkich.
Podróże kształcą florystycznie.